Kochani, witajcie na kanale Czytania dla Duszy. Dzisiaj przedstawię Wam horoskop miłosny dla znaku byka na okres wakacyjny. Zobaczcie sobie rozkład, jaki tutaj dla Was wyciągnęłam z kart i zaraz przełączam się na drugą kamerkę.
Witajcie moje drogie byki. Już Wam opowiadam, co mi się tutaj pojawiło dla Was. Jest dobrze, to tak Wam tylko mówię, ponieważ macie przed sobą dużo możliwości na miłość te wakacje. Pierwsza karta, jaka mi się tutaj pojawia, to jest trójeczka buław. Ona właśnie mówi o tych nowych możliwościach, o tym, byście się na nie otworzyli. Jeżeli jesteście sami, to na pewno kogoś poznacie. Energia główna mówi o As buław, mówi właśnie o takich, o poznaniu kogoś, o byciu atrakcyjnym dla płci przeciwnej, o przyciąganiu kogoś, o tym, że komuś się spodobacie, ktoś Wam może się spodobać. W związkach to może przyjść po prostu nowa energia, jakieś odrodzenie, namiętność, zaangażowanie również w związek. Resztę karty potwierdzają to, co ja Wam tutaj mówię. Energia wyjściowa to jest 9 pentakli. Dobrałam jeszcze jedną karteczkę, to jest słoneczko, to jest jedna z najbardziej <laughs> pozytywnych kart tutaj w tarocie, czyli dla osób, które są same, spotkają kogoś konkretnego, ja to tak widzę. Ewentualnie, że szukacie kogoś na romansik, to też tak może być. Dla osób w związkach to przyjdą naprawdę jakieś dobre dni dla Was. Tak jak mi się tutaj pojawia, to przyjdą jakieś nowe możliwości. Zaangażowanie w relację, która albo powstanie, albo po prostu która już trwa. Co tutaj jeszcze widzę? Z pozytywów pojawi mi się tutaj mag i głupiec, czyli dla osób, które są w związkach, to będzie tak jakby ponowna szansa dla relacji, bo to tak mi się pojawia dla osób, które są już w relacji, czyli jakby odnowienie relacji. Coś nowego może się pojawić. Dobra komunikacja, przyciąganie, Namiętność i mega taki magnes połączenie ja tutaj widzę. Jeżeli faktycznie jesteście sami, to ja tu widzę, że to będzie takie powolne uczucie, które będzie się rozwijało. Na pewno będziecie się komuś podobać. Mag w pozytywie, bo w negatywie to bym troszeczkę inaczej to odczytywała. To jest takie silne jakby połączenie między ludźmi. Taka silna energia, zwłaszcza z asem buław, czyli po prostu wy możecie, może być tak, że wy nie będziecie umieli się od siebie odkleić i przyjdą te dobre dni. Dla tych niezwiązkowych i dla tych, co wejdą w związek, bo tutaj jest możliwość wejścia w związek. Inaczej patrząc, to tutaj coś trzeciego się <laughs> pojawi, ale nie osoba, czyli na przykład kobieta czy mężczyzna. To będzie dzieciątko dla niektórych z Was, bo trójeczka buław, mak i głupiec czasem mówią po prostu o wspólnym dziecku. Czyli dziecko może się narodzić, ale także to jest możliwość zajścia w ciążę. Ale nie powiedziałabym, że to jest coś złego, bo czasem jest tak, że no po prostu przez przypadek jest dziecko i coś tam się psuje w tej relacji na przykład, bo jedno z partnerów nie chce. A tutaj to jest wszystko w pozytywie, czyli jeżeli faktycznie dojdzie do tej ciąży, to będzie wyczekiwana ciąża, coś, co scali jeszcze bardziej ten związek. A jeżeli wy faktycznie planujecie od pewnego czasu, drogie byki, lub wasz partner jest bykiem i wy planujecie z tym bykiem swoim mieć dziecko, no to w te wakacje po prostu będzie możliwość zaciążenia. Z negatywów i to mnie troszeczkę dziwi, bo jest naprawdę w pozytywie macie bardzo dobre karty. Z negatywów macie dziewiątkę mieczy i piątkę pentakli. One mówią o tym, że żyjecie na niskich energiach, że żyjecie w energii braków. Może być tak, że po prostu czujecie się niekochani. Ale z tego, co ja tutaj widzę, to pomimo tego, że karty miłości tak typowe, czyli dziewiątki kielichów mi się nie pojawiły, ale ja tutaj widzę tą miłość, że miłość będzie. Możliwe, że to będzie dopiero wzrastało to uczucie. Czy ta po prostu albo zacznie się faktycznie relacja i trzeba jej dać czasu, albo po prostu takie odrodzenie miłości, uczuć w relacji. Czyli wy możecie żyć w tej energii braków, czyli wam czegoś może brakować. Tutaj Możecie mieć obawy i lęki, czy dalej iść w jakąś relację, czy jeżeli kogoś poznacie, to jednak się bać, bo mieliście wcześniej jakieś tam niefajne wydarzenia związkowe i przez to po prostu jesteście w takich troszeczkę niskich energiach. Czasem ta karta mi po prostu pokazuje, że jakieś problemy finansowe są i to jest też przeszkoda dla Was w związku. Odkryjemy sobie kartę, która jest tutaj. O, dobra, okej. To jest karta Devas. Devas to jest taki hinduskie bóstwo nadprzyrodzone. To bóstwo ma tutaj kryształ. Ten kryształ to jest taka ogromna moc i energia. I to by się z tym magiem nam ładnie tutaj łączyło, ponieważ ta karta mówi o tym, że wasze myśli, wasze uczucia i to, co sobie zapragniecie, będzie się manifestowało w życiu realnym. Czyli i to samo też mag mówi o kreowaniu własnego życia, czyli kreujcie pozytywnie, bo ta karta tutaj mówi, że to jest bardzo potężna energia, zwłaszcza z tymi tutaj z asem buław. Też jest potężna energia. Trójka buław, karta brama i słoneczko. Kolejna. Więc wy tutaj mocno skupcie się na tym, czego pragniecie i w te wakacje to przyjdzie. Właśnie przeszkodą może być to, że wy odczuwacie ten brak. Brak partnera, brak miłości w sobie. I to może być dla was przeszkodą, tak samo wasze lęki, obawy i kreowanie czarnych scenariuszy. Ale teraz wy musicie z tego wyjść i stać się właśnie tym magiem i wykorzystać ten potencjał tej energii, która tak jakby was otacza. Ona was otacza i wy musicie z niej skorzystać, by mieć to, co najlepsze w związku lub by kogoś fajnego, ciekawego przyciągnąć. Dobra, zaraz Wam pokażę, co mi się tutaj jeszcze pokazało przy tasowaniu. Pokazała mi się ta karta. Compassion, czyli ona mówi o współczuciu, o miłosierdziu, ale też o miłości. No to ja powiedziałam, że ja tutaj, pomimo to, że tu żadne takie kielichowe, no ale ta karta jest dobra na związki ogólnie. Żadne kielichowe nie pojawiły mi się tutaj karty, to ja tu widzę po prostu miłość. I ta karta mi tutaj to potwierdziła. Pod spodem Mamy dziesiątkę mieczy. Czyli wy jesteście, wy tak jakby zaczynacie nowy etap w życiu. I albo coś się skończyła, jakaś wasza relacja i teraz wejdziecie w nową w wakacje, albo etap w jakiejś waszej relacji, taki gorszy, właśnie się kończy i nadejdą te lepsze czasy. Zwłaszcza, że następne karty mówią o tym, o kapłanka mówi zaufaj. Zaufaj i dajcie sobie czas. Dajcie sobie czas na wszystko. Zaufaj, będzie dobrze. Dobra, wyciągniemy sobie następne karty wyroczni. Co tutaj nam pokazują dla byka na miłość na okres wakacji? Dla byka na miłość na okres wakacji. Dla byka na miłość na okres wakacji. Dla byka na miłość na okres wakacji. Co tutaj będzie? Okej, dobra. Dobrze, moi drodzy, już Wam opowiadam, co ja tutaj widzę. Czyli tak, jakieś nieprzyjemne zdarzenie może być za Wami lub przed Wami. To może być związane też z tą dziesiątką mieczy, co Wam pokazywałam. Tutaj. I to jest tak, to może dotyczyć zranienia na przykład w relacji lub w tym, co było tam wcześniej w jakiejś relacji. I tutaj ta karta mówi, byście dążyli do harmonii, ale też o tym, o dawaniu sobie czasu na wszystko. Co Wam wcześniej też mówiłam o tym, o dawaniu sobie czasu i zaraz Wam tutaj dalej przedstawię. Poddali się temu, co ma przyjść, czyli nie stresowali się, nie rozmyślali za bardzo, zwłaszcza, że tutaj pojawia mi się karta obserwatora, czyli wy czegoś nie widzicie. Jesteście w tej energetyce, czyli po prostu macie jakieś tam swoje obawy, możecie w głowie jakieś dziwne rzeczy sobie majstrować i wy na przykład nie widzicie, że partner chce dla was dobrze, że partner chce zgody. Nie widzicie może tego, że jest przy was ktoś, kto chce z wami być, kto się z wami interesuje. I ta karta o tym właśnie mówi, że wy przez własne myśli sami się blokujecie i Źle po prostu oceniacie jakąś osobę lub sytuację, lub nawet samych siebie. Możecie podchodzić po prostu obecnie do życia w ten sposób, że wy już nikogo nie spotkacie na przykład, że was nikt nie pokocha i tak po prostu na siebie patrzeć. Ja to tak widzę. Zwłaszcza, że jeszcze karta takiej przyjaźni mi się pojawia tutaj na miłość, czyli partner was będzie wspierał, okaże przyjaźń wam. Zobaczymy, co tutaj jeszcze was czeka w tych kartach. Ja tu widzę, że wy możecie być po prostu niezdecydowani na jakąś osobę i warto po prostu podjąć decyzję, w którym kierunku wy chcecie iść. Jeżeli trwacie w relacji i coś tam było nie tak, to możecie mieć dużo obaw, by nie iść do przodu, a tutaj karty jednak mówią, porzuć te obawy, porzuć te lęki, płyń z biegiem wydarzeń. Czyli odrzuć też kontrolę troszeczkę nad daną relacją, a jeżeli jesteście sami, to tak samo. To tak samo podejmijcie decyzję o tym, że teraz chcecie już wejść w tą relację, jeżeli jesteście gotowi, ale ta karta tutaj mówi o gotowości, czyli wy jesteście gotowi na nową relację lub na to, by ta relacja, w której jesteście, została naprawiona lub ruszyła dalej. Czyli jesteście gotowi i teraz coś robicie w tej kwestii, bo mag, tak jak wam mówiłam, to jest energia działania, komunikacji też, ale robienia, czyli nie siedzicie w domu na kanapie, oglądacie telewizję i użalacie się nad sobą, jacy to wy biedni jesteście sami, tylko wychodzicie do ludzi, spotykacie się ze znajomymi na przykład, gdzie będzie możliwość poznania kogoś. A jeżeli wiecie, że jest ktoś przy was, kto wami się interesuje, to warto po prostu zrobić ten krok do tej osoby, zwłaszcza, że tutaj ta karta też mówi, wasze myśli i emocje, uczucia przechodzą teraz w świat materialny, czyli działacie, bo macie po prostu duże takie pole do działania. Energie te wspierają was, byście wyszli z tego, co tam jest nie tak w was lub w jakiejś relacji, której jesteście. Dobra, zobaczymy, co tam dalej. W tej wyroczni będzie dla was, drogie byki. Co tutaj dla byków będzie na okres wakacji na miłość? O, pożądanie, karta pożądania. Okej.
Okay. Dobra. Jeszcze sobie tu zobaczę. Okej, dobra. Bo tutaj mi się coś takiego pojawia. Okej, co? Czyli tak, jeżeli jesteście w relacji, to tutaj będzie pożądanie, namiętność, wspólne spędzanie czasu, takie radowanie się sobą. Jeżeli jesteście sami, no <clears throat> to tutaj poznacie kogoś i będziecie ten czas spędzać z tą osobą. Co dalej mi się pojawia? I to tak niekoniecznie pasuje z dalszym, co Wam wcześniej tutaj powiedziałam, no ale dobra. Pojawia mi się osoba, z którą zakończycie znajomość. Ta osoba nie będzie szczera w stosunku do Was. Będą komplikacje, bo Wy czegoś nie widzicie. Tak mi się to tutaj, drogie byki, pojawia. Myślę, że to tylko będzie po prostu dla części z Was, bo co dalej mi się tutaj pojawia, to że Wy w pewnym momencie możecie stwierdzić, że jesteście więcej warci niż jakaś tam osoba i po prostu z tej relacji wyjść i uleczać własne serce. Dobra, jeszcze chcę coś sprawdzić, bo żeby mi to się zakończyło. Czy to po prostu nie jest tak, że to dotyczy przeszłości, że teraz mi się tutaj dla Was przeszłość pojawiła, że tak mogło być. Zaraz zobaczymy. W jakiej energetyce skończycie wakacje? Czy to będzie jednak uleczenie serca, czy to będzie jednak miłość? A jednak, dobra, okej, czyli jest dobrze, czyli Wy będziecie się w tak wakacje leczyć po jakiejś nieudanej relacji, ja to tak widzę. Dla niektórych może też tak być, że ktoś Was oszuka. Ale w pozostałych rozkładach nie pojawia mi się tutaj oszustwo, bardziej to wiąże właśnie z tą przyszłością. Czyli nawet w relacji, który partner Was mógł zranić, oszukać i Wy teraz będziecie tą relację naprawiać, zwłaszcza że energetykę, o, to ja wam pokażę, to jest radość i takie miesiąc miodowy.
Czyli jeżeli faktycznie nawet coś tam Was złego w te wakacje spotka, a jest taka możliwość, że będą jakieś komplikacje na przykład z partnerem, to Wy i tak wyjdziecie na tym dobrze, czyli będzie jednak i tak powrót. Tak to widzę, bo te karty na miłość tutaj dobrze mi mówią. To na coś fajnego. Nie mówią typowo o jakiejś wielkiej miłości, zakładaniu rodziny, bardziej o takim poznawaniu siebie, odkrywaniu siebie i wspólnym spędzaniu czasu, wprowadzaniu takiej łagodnej energii do relacji, co Wam też tutaj mówiłam o tym. To jest płynięcie z biegiem wydarzeń, ale też wprowadzanie tej łagodnej energii, czyli jeżeli było jakieś spięcie, to to wszystko proszę łagodzić. A jeżeli jesteście sami, to wychodźcie do ludzi, spotykajcie się z ludźmi, bo tam po prostu kogoś ciekawego poznacie, bo tutaj wszędzie ja widzę takie karty zabawy, radości. W związkach też może być ta zabawa, ta radość, jakieś randki, spotkania. Bo to nie tylko o to chodzi, że wy jesteście w związku i teraz będziecie po prostu sami wychodzić, albo wasz partner będzie sam wychodził i wy będziecie w domu w stresie, co on tam robi. Nie. Ja to widzę po prostu taka wspólne cieszenie się sobą, poznawanie siebie. A jeżeli będą komplikacje, które mogą jednak być, to i tak będzie tutaj dobrze. Życzę Wam udanych wakacji. Pa, pa.